Tomasz Kubat, uwaga, koronawirus, dobry wieczór. Póki na całym świecie nie zaszczepią się miliony, a może nawet miliardy ludzi, póty duża część świata będzie zamknięta. To zwłaszcza dla rasowych podróżników wyjątkowo ciężkie do zniesienia ograniczenie. Jeden z nich, który już dwanaście razy okrążył glob, znalazł sposób, by poczuć się jak w egzotycznym kraju bez ruszania się z Krakowa.
Dzień dobry.
Dzień dobry, zapraszam do środka. Co roku odbywałem wyprawę dookoła świata i zdobywałem jeden szczyt z korony ziemi. Nastała pandemia, więc zamiast wyruszyć w kolejną wyprawę, zamieszkałem w jurcie mongolskiej. I to jest mój sposób na czas pandemii. Tutaj jest przestrzeń dla gości, w tym miejscu pracuję, prowadzę wykłady. Tutaj mam małą kuchenkę, gdzie przygotowywuję sobie posiłki. Tutaj mam centrum ogrzewania. Cała jurta właściwie jest przywieziona z Mongolii, łącznie z meblami. Często w krajach afrykańskich, azjatyckich mieszkam z lokalnymi ludźmi, robię to, co oni, poznaję ich kulturę.
A jak ci ludzie odbierają?
Zdarzało się, że nieznajomi zaglądali do jurty, pytali się, z jakiej okazji jest to muzeum. Jak się zaczęły obostrzenia, no to zdarzały się sytuacje, że ktoś zapukał i się mnie pytał, czy to jest punkt poboru wymazów.
Całkiem wygodna wydaje się taka jurta, jak fajnie do niej pasuje ta twarzowa mongolska czapka. Nadzieją na to, że do ponownego otwarcia granic jest już raczej bliżej niż dalej, kończymy dzisiejszy program i do zobaczenia.